Sępoleńska Strefa Aktywności Gospodarczej jest zlokalizowana w dzielnicy przemysłowej z bliskim dostępem do bocznicy kolejowej, drogi wojewódzkiej 241 i krajowej 25.
Niedługo zobaczymy tam kolejną halę na tych terenach i kolejny zakład, który tam się ulokował.
To jest podsumowanie najważniejszych wydarzeń listopada w gminie Sępólno Krajeńskie. Lucyna Grabiec, witam w telewizji regionalnej Krajna TV. Tym razem nasz program zaczniemy od fabryki styropianu, która ma powstać w Sępoleńskiej Strefie Przemysłowej. A oprócz tego powiemy jeszcze
Uchwała określa zwaloryzowane wysokości stawek podatku od nieruchomości.
o wzroście podatków i opłat lokalnych, o najważniejszych założeniach budżetu gminy na 2020 rok,
Po stronie dochodów i wydatków widnieje kwota ponad 70 milionów złotych.
o remoncie mostu w miejscowości Toboła i o nowych strojach bojowych dla OSP Lutowo.
Sępoleńska Strefa Aktywności Gospodarczej jest zlokalizowana w dzielnicy przemysłowej z bliskim dostępem do bocznicy kolejowej, drogi wojewódzkiej 241 i krajowej 25. Inwestorzy mogą liczyć na wykwalifikowanych pracowników i wiarygodnych partnerów. Powierzchnia strefy to ponad 30 hektarów, kompleksowe uzbrojenie, atrakcyjna cena zakupu działek, aktualny plan zagospodarowania przestrzennego, możliwość zwolnienia z podatków, pomoc miasta.
Zapraszam do inwestowania w Sępólnie Krajeńskim.
Sępólno pozytywnie.
A nasz program zaczynamy od Sępoleńskiej Strefy Aktywności Gospodarczej i od fabryki styropianu, która tam powstanie. Od kilku miesięcy gmina Sępólno za unijne pieniądze reklamuje strefę w mediach ogólnopolskich. I są już tego efekty.
Przedostatnie 2 hektary na strefie Sikorz kupiła właśnie firma z Mińska Mazowieckiego, a kolejny przetarg zostanie rozstrzygnięty lada moment.
Ostatni nasz przetarg, który ogłosiliśmy na działkę dwuhektarową, został rozstrzygnięty pozytywnie. Wygrała go firma, która produkuje styropian. Ma już 4 tego typu zakłady na terenie Polski, w Polsce centralnej, południowej, wschodniej i zachodniej. Brakowało właśnie tej firmie ze względów logistycznych jeszcze tutaj na północy Polski takiego zakładu i wybrali właśnie Sępólno, naszą strefę ekonomiczną. Przystąpili już bardzo szybko do opracowania dokumentacji budowlanej i mam nadzieję, że niedługo zobaczymy tam kolejną halę na tych terenach i kolejny zakład, który tam się ulokował. Działka, którą sprzedaliśmy, jest przedostatnią z działek dostępnych jeszcze. Mamy nadzieję, że w grudniu sprzedamy ostatnie 2 hektary na tym terenie. No i powoli trzeba będzie myśleć o kolejnych obszarach, żeby przygotować dla kolejnych inwestorów.
A panie burmistrzu, na ile uciążliwa dla mieszkańców będzie produkcja styropianu? Czy nie ma pan obaw, że no po prostu Sępólno utonie w styropianie?
No nie ma takich obaw. Jeżeli chodzi o samą produkcję, jak mnie zapewniali właściciele, ona nie jest wcale uciążliwa dla mieszkańców. Cała produkcja odbywa się pod dachem w hali. Oczywiście uciążliwości wystąpią z tytułu transportu, bo tutaj będzie trzeba po prostu styropian wywieźć, będzie on musiał być dostarczony w Polskę, w związku z czym na pewno ruch samochodów będzie większy. Natomiast jeżeli chodzi o samą produkcję, to jest wszystko zautomatyzowane, obwarowane szczególnymi przepisami i takiej uciążliwości na zewnątrz tego zakładu żadnej nie powinno być.
Od ładnych paru tygodni słychać, że w 2020 roku podatki i opłaty lokalne będą wyższe niż ostatnio. Samorządowcy od Gdańska, Poznania i Warszawy zaczynając, a na powiatach i gminach kończąc, narzekają na brak pieniędzy w projektach przyszłorocznych budżetów. Na ostatniej sesji Rada Miejska Sępólna zajmowała się właśnie podatkami lokalnymi na przyszły rok.
Przyjęty do waloryzacji wskaźnik to 4%. Podatki zostały zwaloryzowane o ten wskaźnik w poszczególnych poziomach, zarówno od gruntu, jak i od budynków. Wszystkie szczegółowe informacje dotyczące wysokości stawek zostały przedstawione na wszystkich komisjach stałych Rady Miejskiej w Sępólnie Krajeńskim.
Krajeńskim i zostały zaopiniowane pozytywnie.
Stwierdzam, że uchwała została podjęta 14 głosami za, przeciw 0, wstrzymało się 0 przy obecnych 14 radnych.
A skoro znamy już wskaźniki dotyczące przyszłorocznych finansów Sępólna, warto sprawdzić, jak będzie wyglądał cały budżet na 2020 rok.
Jesteśmy już po uchwałach podatkowych. One oczywiście, projekty tych uchwał zostały uwzględnione w projekcie budżetu na 2020 rok. Rada przyjęła te podatki, w związku z tym nie musimy zmieniać naszego projektu budżetu. Projekt budżetu został w terminie złożony. Złożyliśmy go tradycyjnie jako budżet zrównoważony. Po stronie dochodów i wydatków widnieje kwota ponad 70 milionów złotych, z czego oczywiście większość środków jest wydatkowana na zadania bieżące, obowiązkowe danego samorządu, tak jak u nas oświata, pomoc społeczna, gospodarka komunalna, funkcjonowanie naszych instytucji. No ale udało się wygospodarować też i 5,5 miliona złotych na różnego rodzaju zadania inwestycyjne, chociaż głównie skierowane one będą na poprawę infrastruktury drogowej, tak jak to robiliśmy w mijającym roku. W przyszłym roku też kolejne ulice zarówno w mieście, na osiedlu, jak i na terenach wiejskich dostaną nowe nawierzchnie. Są to wnioski, które składają mieszkańcy na zebraniach i tak systematycznie próbujemy realizować te wnioski, żeby poprawiać jakość życia w naszej gminie.
A panie burmistrzu, mniej więcej już wiadomo, jakie, dla przykładu chociaż ulice w mieście i na wsiach zostaną zrobione?
Możemy, jeżeli tak, oczywiście, że tak, mam nadzieję, że Rada uchwali ten budżet, w związku z tym w projekcie budżetu znalazły się na przykład ulica Bojowników o Wolność i Demokracji, ulica Sportowa do realizacji w przyszłym roku, a na terenach wiejskich droga w Wilkowie na wybudowanie i droga w Lutówku przez całą wieś.
I jeszcze, panie burmistrzu, jedno pytanko. Te 5,5 miliona złotych na inwestycje na koniec 2020 roku, czy ta kwota będzie większa, biorąc pod uwagę ewentualne dotacje unijne?
Zdecydowanie większa. Jesteśmy przed decyzją wprowadzenia do budżetu inwestycji długo oczekiwanej, czyli rewitalizacji centrum naszego miasta. To jest poziom wydatków 8-9 milionów złotych i na pewno chociażby z tego jednego tytułu ta kwota się wydatków majątkowych zwiększy.
Pełną parą trwają prace związane z remontem mostu w miejscowości Toboła. Przypomnijmy, że pieniądze na ten cel gmina Sępólno już kilka miesięcy temu otrzymała od wojewody. Remontem mostu zajął się Zakład Transportu i Usług, a prace potrwają do końca roku.
Zadanie brzmi odbudowa mostu na rzece Kamionce. Na chwilę obecną zajmujemy się zamawianiem materiałów. Dojechały już do nas ścianki szczelne, oczekujemy na pozostałe jeszcze elementy konstrukcji. Cały most zostanie rozebrany w całości, tak jak jest teraz. Zostanie odbudowany od podstaw, od samych fundamentów. Cała konstrukcja będzie z blachy falistej.
która będzie miała także ścianki boczne z koszy gabionowych wypełnione kruszywem. Całość zostanie umocniona geowłókninami oraz piaskiem przepuszczalnym, a na wierzch przyjdzie masa bitumiczna, aby tutaj zachować już przejezdność na tym moście. Jeżeli chodzi o koszt, koszt opiewa na kwotę około 600 tysięcy brutto. Planujemy zakończyć tą inwestycję do końca roku. Taki mamy termin wykonania. Jeśli pogoda tutaj nam nie przeszkodzi, a na razie, na chwilę obecną jest ładna pogoda i miejmy nadzieję, że tak będzie do końca grudnia, to ten most wykonamy w terminie.
A oprócz zwykłych mieszkańców tych wsi, którzy tutaj sobie samochodami osobowymi przejeżdżają, no nie ukrywajmy, że jest to także droga rolnicza. Jaką nośność w związku z tym będzie miał ten most, czy ciągniki, przyczepy i taki ciężki sprzęt rolniczy da radę?
Na chwilę obecną ten most ma nośność 5 ton. Po odbudowie tego mostu została zwiększona ta nośność do 40 ton, także tutaj nie ma problemów, jeżeli chodzi o przejezdność jakiegokolwiek sprzętu. Będą mogły także ciężkie sprzęty przejeżdżać.
Na koniec jeszcze kilka słów o nowych strojach bojowych dla OSP Lutowo. Uroczyste przekazanie sprzętu miało miejsce kilka dni temu w Sępólnie, a stroje sfinansował Zarząd Wojewódzki OSP wraz z Urzędem Marszałkowskim w Toruniu.
Reprezentuję tutaj marszałka pana Piotra Całbeckiego na takiej uroczystości przekazania sprzętu dla Ochotniczych Straży Pożarnych, który został zakupiony w ramach Regionalnego Programu Operacyjnego Nowoczesny Sprzęt Ratowniczy, zakup sprzętu dla jednostek Ochotniczych Straży Pożarnych. Ten projekt jest takim bardzo dużym projektem realizowanym przez samorząd województwa kujawsko-pomorskiego i objętych jest nim 429 jednostek Ochotniczych Straży Pożarnych, a dotyczy ponad 1200 jednostek sprzętowych. No, w chwili obecnej, dzisiaj, w listopadzie tego roku, przekazujemy część tego sprzętu. Są to, jak Państwo widzicie, mundury oraz drabiny i inne wyposażenie. Życzę Wam, aby ten sprzęt, który dzisiaj przekazujemy, służył Wam, żebyście wykorzystując to, nieśli pomoc ludziom mieszkającym w Waszych małych ojczyznach. Wszystkiego dobrego.
Serdecznie dziękujemy.
Tą informacją kończymy już podsumowanie najważniejszych wydarzeń listopada w gminie Sępólno. Dziękuję bardzo za uwagę i do zobaczenia w kolejnych programach na antenie telewizji regionalnej Krajna TV.